Siemaneczko widzowie, z tej strony Nela. Będziemy dzisiaj grali w tą grę, zapominam jak zawsze się nazywa. No więc zobaczymy, jaki będziemy. Czy mi pójdzie. Oj, hej Stitch! Fajnie si... Hej. Hej.
Nela, rozmawiałaś z mamą?
Przeskowaliście zwłoki ptaka? Udało wam się wyciągnąć jakieś zeznania obciążające barana?
Neluszka?
Okej, widzowie.
No cóż, będziemy robić
Będziemy zaraz grali.
Do widzenia.
Zobaczymy, czy to się jeszcze gra.
Do zobaczenia jutro.
Dobra, nie, już teraz gramy. Na poważnie. O nie. Ja widzowie nie umiem z, <laughs> z pistoletu. Ale ok, może da się, uda się nam. Się boję.
No to bardzo się cieszę. Tak sobie myślę, Antoś, że ty to byś chyba chciał, żeby babcia na stałe z nami zamieszkała, co? Dzieci, już rozmawialiśmy na ten temat. Eee, ja mam swoje mieszkanie. Jak ty się w ogóle czujesz? Martwiliśmy się. Nic mi nie jest. Po co tyle strachu? No, napędziłaś tam strachu. Dokładnie. Rozmawiałam z koleżanką z pracy i ona mi powiedziała, że pomoże mi zapisać się na jakieś badania. Nie spójny. Spokojnie, ja rozumiem, że to nie
Nie, widzowie, o nie!
To naprawdę może być coś poważnego.
No Jezu, było tak blisko, tylko ja się z tego nie umiem niestety.
Miło mi się zgubić.
Ale okej.
To taka wielka afera.
Tak. Brawo, Stitch.
Tydzień temu, jak byliśmy na farmie, też zgubiłeś drogę. Nie wiedzieliśmy, jak wrócić do domu.
Ile mam monetek, widzowie? Mam dużo.
Pójdę na te badania.
Trzeba zbierać jeszcze.
Spokój.
O. I, ej, jej.
Łukasz Kielniak za napaść na funkcjonariusza z użyciem broni w sieci zakładników i grożeniem bronią z usiłowaniem uruszenia rozbójniczego został skazany na karę siedmiu lat pozbawienia wolności. Za Wielką Miejską Prokuraturę Spójską Martę Bolek i Aleksandrę Kaczmarek za zabójstwo Jacka Witasza sąd skazał na karę po piętnaście lat pozbawienia wolności.
Akceptuj.
Wobec właścicielek pawilonu prowadzone jest w postępowanie w sprawie fałszowania zeznań podatkowych w celu
Kurczę, papierek spadł. Tamten co robi? Uczy się?
Dobrze, widzowie, będziemy teraz. Jestem. Hał, zobaczycie.
Nie ma żadnej łyżeczki.
Widzicie tu? Tu z tym jestem. Trzeba bar... I... Ubijam Stitcha, żeby go tylko nie walnąć.
Hemoroidy. Hemor. Sponsorem programu jest polski producent
O nie, Stitch, uważaj!
Przepraszam, ale babcia gazuje. Pamiętaj, musimy cytrynę kupić.
Tup, tup.
A nie, jeszcze mamy dwie.
<laughs> O Jezu, święty.
Babcia się nabąblowała.
Co tam? O czym chciałaś pogadać? Chwili do mnie Co jest?
Tu czy tam?
No i widzowie się nie udało.
Nie siedziałam wcześniej z Danielem piętnaście minut.
Ale Stitcha nigdy. Stitcha, Stitcha nie można.
Ale
Stitch jest najlepszy.
pamiętaj, jak on cię wkurzy jeszcze raz, to masz jeszcze mnie.
Dobra, jesteśmy nieśmieli.
Nie kręcił się raczej dużo czasu
Ciekawe, kim jest Stitch.
Mistrzyni znowu zapomniała o bezpieczeństwie. Daniel! Zobacz, kogo ci upolowałem. To jak księżniczka jest ze mną. Co jest z wami, Daniel? Zostaw ten siebie, zostaw.
Stitch, żyj, żyj, Stitch, Stitch.
Co Państwo robili przez ostatnie cztery godziny?
What?
Ja byłam w pracy.
Ja byłam koleżanki z pracy.
<laughs>
Widzieli Państwo wcześniej pasztet?
To czarne elfickie ostrze. Daniel sam sobie zamienił. Same ostrze.
Co ofiara robiła Pani w domu?
He, Q, Us.
Mieszkał w domu.
Jak się nazywasz?
Urządziła teraz jest remont. Kumplujemy się, kumplowaliśmy się.
K G.
Są jeszcze jakieś jego rzeczy?
Jedyne opór.
To jest pana?
Handel. Handel.
W takim razie wie pan o.
Handel. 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 Jej, proszę, proszę.
Zamordowany Daniel Malinowski, rocznik osiemdziesiąty ósmy, zameldowany w mieszkaniu w Najeżdżających Gliwicach. Programista pracował w dużej firmie zajmującej się grami komputerowymi. Elfy, krasnale, no i drugim. To są gadżety z jego mieszkania.
Nie no jasne, to może być jednak z przyszłości.
No wcześniej pracował jako informatyk w kilku firmach, a potem przeszedł do branży gier. W sumie nie czekaj.
No dobrze, a dziewczyna się jest?
Już. Szymon Bednarz jest menadżerem w sklepie komputerowym. Razem z Danielem chodzili do jednej klasy, potem razem studiowali. A to Agata Niezgoda. Pracuje w butiku odzieżowym, pochodzi z Kalisza, mieszka u cioci.
Dobrze, spróbuję ich jeszcze raz na spokojnie przesłuchać.
Jak tam, Marcin, masz coś? Nie. Jest. A sprawdź to. Ciekawe, czyja to krew. I co tu jest napisane? Nie wiem, co ja pamiętam, to tylko łacinie wymyślić.
<laughs>
Czas zgonu około dwudziesta dwudziesta trzydzieści plus minus. Został ugodzony raz. Przebity został w lewe płuco, osierdzie i prawy przedsionek. Efekt to ostra niewydolność serca i groźne powikłanie. Ujawnił się.
Jej, jej.
Tak. Krwiak na kości jarzmowej i na brzuchu. Te ciosy został zadany około godziny przed śmiercią.
Okej, widzowie, zrobimy chwilę przerwy. Ja widzowie słyszę mnie nieśmiałkiem, ale nie chcę mi dać akceptacji.
A to pochodzi z jednej z
Mam dobre bronie. O nie, ona ja lubię na mapkę.
Większość z nich należy do Agaty, Kamila i do Szymona, ale mamy tutaj też odciski kogoś, kogo nie mamy w bazie. Odciski tej samej osoby są na łyżeczce płuc. To jeszcze nie wszystko. Nasi technicy sprawdzili zamek wejściowy i okazuje się, że nie jest w ogóle uszkodzony.
Czyli co, albo było otwarte, albo Daniel otworzył zabójcy, albo zabójca miał swoje klucze.
Dokładnie.
Jej, wygraliśmy! <laughs> Oh, how cute.
Dlaczego zabójca? Mógłby
Nela, coś dotkłam łapą.
Co? Jestem już, widzowie. Mm. Siebie nie...
Ostatnio
Okej, moja ulubiona mapka, szkoda, że nie jestem tym.
Agata przyszła z kumplem z pracy. Michał Krzyżanowski się nazywa.
Ej.
Artysta grafik. Zaczął wzywać, terminy coś kręcił. I Daniel zadecydował, żeby go odsunąć od projektu.
Jak sytuacja z Agatą jest wiadomo, gdzie ją przesłuchać?
Tak, rozmawiałem dzisiaj rano z nią przez telefon. Wzięła środki uspokajające i pojechała po sprzęt.
Come on.
Sprawdzałeś jej alibi?
Koleżanka potwierdziła. Po zamknięciu sklepu pojechała do niej do mieszkania i siedziała tam do wieczora. Agata wyszła po niej po godzinie ósmej. Włączyk, co to jest?
Co?
To?
E, to jest portfolio Michała Krzyżanowskiego.
Dzwoniłem dzisiaj do firmy, w której pracował i faktycznie Daniel chciał się go pozbyć i Michała zwolnili. Może się rzeczywistość z grą pomylił.
<gasps>
No, to już inne przyjemne temat.
Yeah.
Łączyk, przełącz.
Yeah.
Przełącz!
No.
Yeah.
Będzie skontaktowałeś się z nim?
A ty kosi, kosi łapcie, pójdzie się do babci, kosi, kosi łapcie.
Telefonu nie odbiera, ale mówił, że dzisiaj do niego zajrzy. Jest zapoważony zazwyczaj w sprawie.
Pójdzie się do babci, kosi, kosi, kosi łapcie.
Wyślij Krzyżanowskiego.
Okej, widzowie, zrobimy chwilę przerwy. No i Stitchu jest jakby co. Nasz przyjaciel, ale on nas nie, nie chce. Okej, już widzowie, jesteśmy.
Jakieś pomysły?
Mm, tamtą rundkę jakby co przegrałam.
Nie, pomysłowy całkiem jest.
I znów jestem nikim.
Sprawdzałem spis połączeń.
Okej, uciekam, uciekam, uciekam.
Najaktywniejszy we wtorek od pewnego czasu Marta zadzwoniła do niego jego
Bum! Uciekam, uciekam, uciekam. Bum! <clears throat> Ej, ty normalnie haker.
Najpierw potem zadzwoniła Natalia z kolei Ameryka, Marta Solończuk.
Ludziska. Uważajcie na tego typa, bo on jest hakerem. Okej.
Voila!
No, już wiem, dlaczego cię zatrudniłem.
Profil.
Adam jest byłym ochroniarzem, obecnie pracuje w prywatnej firmie zajmującej się przewozem prywatnych osób.
To nie on. On. Tak to.
Brawo, Łączyk, no dobrze.
Okej.
Trzeba ściągnąć tutaj tego Samsonowicza, a ja idę przesłuchać Agatę.
Okay.
Dziewczyna
Okej. I rob... I chwilę poczekajcie, widzowie, robię błąd. Okej, widzowie, zaraz kończymy. To ostatnia rundka będzie za teraz, to więc się widzimy już przy rundce. Sorry, widzowie, musimy już kończyć, papa.